Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj szykuję się do mini warsztatów, oczywiście w rygorze sanitarnym, Auto KOBIDO Tape, czyli nauka, jak pielęgnować skórę w warunkach domowych, ale tym samym modelować ją, kształtować, olejować, to cały czas powtarzam, i nadawać jej wymarzone kontury. Co jest potrzebne? Oczywiście uczestniczki, ja jestem uczestniczki. Tutaj właśnie są miejsca przygotowane dla czterech pięknych, młodych dam. I oprócz teacherki, oczywiście mnie, będą potrzebne następujące produkty. Hydrolaty, proszę bardzo. Tutaj mamy hydrolaty. Lawenda. Ojej, wezmę bliżej. Czyli tak, pierwszy z nich, proszę bardzo, lawendowy, który będzie nam pomagał nawilżać skórę dla cer super wrażliwych. Następne dwa to róża bułgarska, tu, i azahar, mój ukochany opatrunek dla cery emocjonalnej. Tymi trzema wodami kontaktowymi, bo tak się nazywa fachowo, będziemy nawilżać skórę. Oczywiście po odpowiednim demakijażu w stylu japońskim oshibori będziemy nawilżać tymi trzema hydrolatami i później, w zależności od rodzaju skóry, mamy całe mnóstwo olejów. I jest to, spróbuję zrobić tak, o nie wychodzi mi, to będzie tak. Nasiona chia, proszę bardzo. To jest ten pierwszy. Wypełniający zmarszczki maksymalnie. Boracha dla osób trochę starszych z fitoestrogenami, który świetnie niweluje procesy starzenia spowodowane wiekiem. Pestki moreli. O, jest tak niewygodnie. Pestki moreli dla cery suchej, delikatnej i generalnie dla młodszej, starszej. Mnóstwo witaminy B-kompleks. Aranda, no, czyli żurawinka. To jest silny zastrzyk wymiataczy wolnych rodników, czyli też działanie odmładzające. Karancha regeneruje przedwczesne oznaki starzenia się skóry. Argan, wszystkim znany, Jest bardziej uniwersalny, ale też świetnie nadaje się do regeneracji skóry w każdym wieku. Awokado. Awokado, najtłustszy z najtłustszych, bardzo dużo lipidów, które odbudowują strukturę suchej, bardzo cienkiej skóry. Dziurawiec to jest taki jesienno-zimowy reparator skóry, czyli odtwarza nowe komórki, przyspiesza ich produkcję. Nagietek pięknie pachnący, macerat kwiatów nagietka w oleju migdałowym dla cery wrażliwej, idealny szczególnie w okresie letnim. W takiej większej butelce mam tutaj kiełki pszenicy. No to witamina E w czystej postaci, najbardziej odmładzający ze wszystkich olejów. Marchewka, jeżeli przy okazji chcemy skórę przybrązowić. No i najsilniejszy regenerator, róża mosketa. Mój ulubiony, moja perełka. No i chyba to wszystko, ale nie, jeszcze nie wszystko. Potrzebne są jeszcze tejpy. Proszę bardzo, całe mnóstwo. Widzimy je? Pociętych już tejpów na twarz i tymi właśnie tejpami będziemy modelować skórę. No i oczywiście odpowiednia technika, której będę uczyła. Także wszystkich zapraszam na mini warsztaty automasażu kobido, tape z tapingiem oraz, znaczy na warsztaty stacjonarne, oczywiście bardzo kameralne, albo drogą online. Pozdrawiam wszystkich z Alchemy Day Spa.